Obcy wyróżnia cię, nie daje ci podręcznika, ale raczej oferuje wskazówki, znaki i szepty. Nie odrzucaj tych znaków jako zwykłe przypadki. Rozpoznaj je, zanurz się w ich głębiach, a możesz odkryć strzały wskazujące na twój los. Oto znaki, że jesteś wybranym. Nie jesteś fałszywy. Jesteś typem osoby, która nie może udawać czegoś, czym nie jesteś. Jeśli coś nie wydaje ci się właściwe, wolisz opuścić sytuację, zamiast udawać. Nieszczerość po prostu nie leży w twojej naturze, wydaje ci się niewłaściwa. Ponadto, nie dogadujesz się z ludźmi, którzy nie są autentyczni, czy to dlatego, że są skoncentrowani tylko na rzeczach materialnych, uwielbiają plotkować, czy są zastraszający. Po prostu nie możesz się z nimi połączyć. Masz także coś w rodzaju radaru do wykrywania fałszu, specjalne wyczucie, kiedy ktoś jest fałszywy. Ta zdolność do rozpoznawania nieszczerości z daleka jest jak naturalny dar, który posiadasz. To jedna z rzeczy, które wyróżniają cię jako wybranego. Nie tylko jesteś wierny sobie, ale także masz talent do rozpoznawania, kiedy inni są autentyczni lub nie. Chcesz więcej. Nie jesteś typem osoby, która zadowala się podążaniem za codziennymi ruchami życia. Podczas gdy niektórzy znajdują pocieszenie w regularnych rutynach, zawsze masz wrażenie, że jest coś więcej, coś większego, co na ciebie czeka. Pomysł, by po prostu dopasować się i robić to, co wszyscy inni, wydaje ci się pułapką, w którą nie chcesz wpaść. Rozumiesz, że w życiu jest coś więcej niż zwykła praca i przestrzeganie zasad społeczeństwa. Nie jesteś skrępowany ograniczeniami, które wydają się utrzymywać innych w jednym miejscu. Wiesz, że jest niesamowity świat do odkrycia, świat daleko poza zwyczajnością. Przechodzisz przez wiele prób. Wielu jest powołanych, ale niewielu wybranych. Wybrani są najsilniejsi, są odporni i stawiają czoła najtrudniejszym bitwom. Jako wybrany, twoje życie jest przeznaczone na to, by od samego początku być pełne wyzwań. Te trudności mają cel, czynią cię silniejszym i mądrzejszym. Przechodząc przez ciemne i trudne chwile, zdobywasz umiejętności i zrozumienie potrzebne do prowadzenia innych przez ich własne zmagania. Twoje doświadczenia wyposażają cię w bycie latarnią dla tych, którzy są zagubieni lub cierpią. W pewnym sensie, próby, przez które przechodzisz, mogą zapobiec wielu innym osobom przed doświadczaniem tego samego bólu i smutku. Stawiając czoła i pokonując swoje wyzwania, ułatwiasz drogę tym, którzy przychodzą po tobie. Każdy trudny moment w twoim życiu, każdy ból, każda walka, każdy test i każde wyzwanie mają swoje uzasadnienie. Nic nie jest zmarnowane. Te doświadczenia są po to, aby pomóc ci duchowo rosnąć i dostarczyć mądrości niezbędnej do uczynienia świata lepszym. Nawet gdy przechodzisz przez trudne chwile, w jakiś sposób znajdujesz siłę, aby pomagać innym w ich zmaganiach. Może nie zawsze to dostrzegasz, ale działasz jako wybawca i uzdrowiciel dla nich. Nie dbasz tylko o siebie, jesteś także sługą i pomocnikiem, czyniąc życie lepszym dla ludzi wokół ciebie.
Twoje poszukiwanie prawdy sięga twojej młodości. Jesteś osobą, która naprawdę chce poznać prawdę. Nie boisz się kwestionować rzeczy ani podważać tego, w co wierzą inni. Podczas gdy inni mogą po prostu akceptować to, co im się mówi, ty wolisz słuchać swojego serca i wytyczać własną drogę. Zawsze zadajesz pytania i szukasz głębszego sensu w życiu, napędzany głęboką ciekawością, aby eksplorować i rozumieć tajemnice istnienia. Wiesz, że prawdziwe odpowiedzi nie zawsze są na zewnątrz, często są w tobie. Jak powiedział filozof Sokrates, życie niebadane nie jest warte życia. Naprawdę w to wierzysz, więc jesteś w podróży, aby odkrywać i rozumieć siebie. Nie zadowalasz się po prostu życiem, naprawdę zagłębiasz się, aby je zrozumieć i zrozumieć siebie. Jesteś czarną owcą. Bycie czarną owcą swojej rodziny to kolejny znak, że jesteś wybrany. Zawsze czułeś się inny, jakbyś naprawdę nie pasował. Może nawet zastanawiałeś się, czy nie zostałeś adoptowany z powodu swojej różnicy w stosunku do rodziny. Kiedy wszyscy idą w jedną stronę, ty idziesz w drugą. Może twoje przekonania polityczne są inne lub po prostu postrzegasz świat w sposób unikalny, którego oni nie rozumieją. Czucie się tak różnym może czasami sprawiać, że czujesz się samotny lub izolowany od swojej rodziny. To tak, jakbyś maszerował do rytmu innego bębna i nikt inny nie słyszał muzyki, którą grasz. Może być trudno czuć się w swoim świecie, otoczony ludźmi, którzy powinni być jak dom, ale to także znak, że jesteś przeznaczony do czegoś innego, czegoś większego niż tylko wtopienie się w tłum. Jesteś dobrą osobą. Pomimo tego, że byłeś źle traktowany lub wykorzystywany w przeszłości, nadal wybierasz bycie życzliwym i robienie dobrych rzeczy dla innych. Dzieje się tak dlatego, że masz prawdziwie czyste serce i to jest ważny powód, dla którego jesteś wybrany. Jesteś typem osoby, która naturalnie chce uszczęśliwiać ludzi, czasem nawet pozwalając im brać od ciebie więcej, niż powinni. To nie dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że naprawdę lubisz pomagać. Pomaganie innym jest częścią tego, kim jesteś, to jest w twoim DNA. Niektórzy ludzie mogą myśleć, że cię wykorzystują, ale pozwalasz na to, ponieważ jesteś naturalnym dawaczem. Czujesz się bardziej żywy i bardziej sobą, kiedy dajesz innym, nawet jeśli nie otrzymujesz wiele w zamian. Ta hojna natura jest wyraźnym znakiem, że jesteś kimś wyjątkowym, wybranym do wyższego celu. Posiadasz wewnętrzną wiedzę. Możesz próbować ją ignorować, ile tylko chcesz, ale w głębi duszy wiesz, że jesteś wybrany. To jakby przeczucie, którego nie możesz zignorować, ogień w twojej duszy, który ciągle mówi ci, że jesteś tu po coś znaczącego. Po prostu wiesz, że jesteś przeznaczony, aby dokonać zmiany w świecie.
Masz wrażenie, że jesteś starą duszą, istniejącą dłużej, niż wskazują twoje lata. To, jak działają rzeczy na ziemi, z ludźmi rządzącymi się nawzajem, całą nienawiścią i kłótniami, po prostu nie wydaje ci się logiczne. Czasami nawet czujesz, że należysz do innego miejsca, daleko stąd, i tęsknisz za tym nieznanym. To uczucie jest silne. Nie jesteś jak wszyscy i nie jesteś tu tylko po to, aby iść z prądem. Jesteś tu, aby zmienić rzeczy, aby uczynić świat lepszym i bez względu na to, ile razy próbujesz to zaprzeczyć, to wezwanie nie znika. Czasami ludzie cię nie lubią. Czasami ludzie po prostu cię nie lubią, nawet jeśli nie zrobiłeś nic złego. Może to być naprawdę mylące, zwłaszcza że jesteś dobrą osobą. Powodem jest to, że dobro w tobie, wewnętrzne światło, sprawia, że niektóre osoby czują się nieswojo. Jakby twoje światło uwidaczniało ciemność w nich, te części, z których nie są dumni. W miarę jak rozwijasz się duchowo, to wewnętrzne światło będzie świeciło jeszcze mocniej i chociaż wiele osób będzie cię za to kochać, niektórzy mogą reagować dziwnie lub nawet negatywnie. Ważne jest, aby zrozumieć, że to nie chodzi o ciebie, ale o nich i ich własne problemy. Nie pozwól więc nikomu zgasić twojego światła. Kontynuuj bycie niesamowitą osobą, którą jesteś, i zostaw negatywność za sobą. Zaufaj wszechświatowi, który jest po twojej stronie, i pamiętaj, że jesteś prowadzony i chroniony z góry. Nie martw się o ludzi, którzy cię nie rozumieją, kontynuuj świecenie, bo jesteś tu z wyższym celem. Wierzysz w znacznie większą moc. W przeciwieństwie do niektórych osób, które mogą nie szanować duchowych idei, masz głęboki szacunek dla mocy wszechświata lub Boga. Widząc rzeczy, których inni nie dostrzegają. Rozumiesz, że wszystko rozwija się tak, jak powinno, zgodnie z wyższym planem. Jesteś tym, co nazywa się pracownikiem światła, kimś, czyim zadaniem jest przynosić światło i miłość do świata. W głębi duszy wiesz, że to jest twoje prawdziwe powołanie. Ze względu na tę ważną misję, która została ci przypisana, jesteś prowadzony i chroniony przez wyższe moce. Nie masz się czego bać. Podążając ścieżką specjalnie dla ciebie wytyczoną, nie kroczysz tą drogą sam. Jesteś prowadzony i wspierany przez wyższą siłę, a każdy twój krok jest towarzyszony przez znaki i szepty, które wskazują ci drogę do przeznaczenia. Moi drodzy, jeśli rozpoznajecie te znaki, o których mówiliśmy w filmie, powinniście zwrócić szczególną uwagę na to wezwanie. To wyraźny znak od wyższej mocy, która popycha cię do wypełnienia ważnej misji, żyjąc na tej ziemi. Zrozum, że ta misja nie jest daną wszystkim. Jest zarezerwowana dla tych, którzy zostali wybrani, którzy posiadają wewnętrzną siłę i mądrość, aby dokonać znaczącej zmiany w świecie. Jeśli czujesz to wezwanie, jeśli widzisz te znaki i czujesz ten ogień palący się w tobie, nie ignoruj tego. Przyjmij tę misję z wdzięcznością i odwagą. Wiedz, że każde wyzwanie, które napotkasz na tej drodze, ma na celu wzmocnienie cię i przygotowanie do wypełnienia twojego wyższego celu.
Jeśli nadal oglądasz ten film, oznacza to, że jesteś częścią lojalnej rodziny mądrości. Dzięki Tobie mogę nadal tworzyć więcej filmów i oferować pouczające i inspirujące porady. Twoje wsparcie i zaangażowanie są tym, co sprawia, że wszystko to jest możliwe. Będąc częścią tej społeczności, przyczyniasz się nie tylko do własnego duchowego wzrostu, ale także do wzrostu wielu innych osób, które szukają odpowiedzi i kierunku. Z całego serca dziękuję za to, że jesteś częścią tej rodziny. Twoja obecność i wsparcie są głęboko doceniane. Życzę Ci prosperującego życia, pełnego radości, sukcesów i pokoju. Niech błogosławieństwa będą z Tobą dzisiaj i każdego dnia. Kontynuuj swoją drogę z determinacją i wiarą, wiedząc, że jesteś prowadzony i chroniony przez wyższe moce. Jesteś tu z wyższym celem, a Twoje światło jest potrzebne w tym świecie. Razem możemy stworzyć lepszą i jaśniejszą przyszłość dla nas wszystkich. Dziękuję, że jesteś tu i niech mądrość i światło zawsze Ci towarzyszą.